Dziś wiele spraw urzędowych, bankowych czy zakupowych załatwiamy online na komputerze czy w telefonie. Online możemy mieć też dostęp do historii naszego zdrowia. Wystarczy, że zalogujemy się na internetowe konto pacjenta na pacjent kropka gov kropka p l, a na urządzeniu mobilnym zainstalujemy moje I K P. Internetowe konto pacjenta to bezpłatna aplikacja Ministerstwa Zdrowia. Zapewnia szybki i bezpieczny dostęp do informacji o zdrowiu swoim, swoich dzieci lub bliskich, którzy nas upoważnili. To także brama do cyfrowych usług w ochronie zdrowia. Na I K P znajdziemy informacje o każdej naszej interakcji z systemem ochrony zdrowia oraz dokumentację medyczną. Z I K P możemy skorzystać w dowolnym miejscu i czasie na komputerze, tablecie lub smartfonie z dostępem do internetu. Korzystanie z I K P jest bezpieczne. Dostęp jest szyfrowany i zabezpieczony, podobnie jak w przypadku bankowości internetowej. Moje I K P to bezpłatna mobilna aplikacja, która daje nam dostęp do wybranych funkcjonalności internetowego konta pacjenta. Aplikacja umożliwia nam łatwe wyszukiwanie e-recept i e-skierowań, odbieranie na telefonie powiadomień o wystawionych e-receptach i e-skierowaniach, wykupienie leków w aptece przez pokazanie kodu Q R na ekranie telefonu, ustawienie przypomnienia o braniu leków, sprawdzanie ulotki i dawkowania przepisanego leku, udostępnianie dokumentacji medycznej bliskim lub pracownikom medycznym, łatwe pobranie unijnego certyfikatu COVID, dostęp do programów profilaktycznych, diet i ćwiczeń oraz instrukcji pierwszej pomocy i korzystanie z wielu innych cennych funkcji. Ważną i ułatwiającą życie rodzicom funkcjonalnością jest dostęp do konta dziecka do osiemnastego roku życia. Nadawany jest on automatycznie rodzicowi, który zgłosił dziecko do ubezpieczenia w ZUS. Może on też nadać dostęp do danych drugiemu z rodziców. W moje I K P możemy też nadać dostęp do naszych danych medycznych innemu członkowi rodziny lub lekarzowi, pielęgniarce lub farmaceucie. To my decydujemy, do jakich danych i na jak długo będą oni mieli wgląd. Dzięki I K P i aplikacji Moje I K P wszyscy możemy się czuć bezpiecznie, bez względu w jakiej sytuacji medycznej się znajdziemy. Dzięki bezpłatnym usługom e-zdrowia zawsze mamy dostęp do historii leczenia oraz dokumentacji medycznej. Czy to student, rodzice czy senior. Dziś każdy może zalogować się do e-zdrowia.